Was wszystkich. dwudziestego ósmego maja. Sprawdzamy odkład. Już widziałem, że jest matula. Nie mam statywu, dlatego chcemy. O, zaraz tu gdzieś znajdziemy ją. Gdzie ona księżniczka uciekła? Gdzieś tu była. A gdzie znikła? Jest. Spaceruje. Jajeczek jeszcze nie daje, ale też widzieliśmy, jak wróciła z godów tutaj. Było takie krótkie nagranie. To mam nadzieję, że niedługo będą jajeczka. Minęło od pięć dni. No, trzeba dać im troszeczkę pokarmu. Czyli tak, tutaj nie znalazłem matki. Nie wiem, czy, czy może dzisiaj wyleciała, ale nie ma. W tamtym odkładzie mam matulę. I jeszcze tam mamy jeszcze jeden. Także zaraz sprawdzimy. Tutaj na pewno wracała matula, bo sam to widziałem. Jak była u panów trutniów, poleciała, żeby trutnie się nią zajęły. Bo trutnie nic innego nie robią, tylko zapładniają. O, włożymy. Łagodna pszczółka. I powolutku. Łagodna, no, dziewczynki. Teraz damy troszeczkę pokarmu, ciasta. Pauza. No zobaczymy jeszcze, czy jest miodek zasklepiony już. Zobaczcie, jak już pięknie pszczółki zasklepiają. Także już będzie do odwirowania. O, zobaczcie, jak pięknie. Świeży miodek. O, jeszcze tutaj. O, ale ciężkie. Pięknie. Chwilową zrobimy pauzę, bo tu nie znalazłem matuli. Także chcę im dać na razie czerw odkryty i pociągnął sobie matecznik. Także tutaj nie ma. To ciężki rok, czyli jeszcze tam zobaczymy to. Mówię, tu dziwnie pszczoły już podskakiwały. Już takie miały Niespokojne są. Zobaczymy. Dobra, chwilowa pauza. Proszę, z tamtego roku matulka. Piękna. Niebieski opalitek. O, może zaraz włoży i złoży jajeczko. Może się uda złapać. Piękna matulka. Duża. Śliczna. Księżniczka. Pauza. Także dałem do tego odkładu czerwiu trochę jajeczek. Jak pociągną matecznik, zobaczymy, co jest grane. Może akurat dzisiaj wyleciała matula. Może wróci jeszcze. Nie wiem, ta pogoda cały czas jest taka deszczowa u nas. Yy, gdzie mam duto, duto, duto. I po prostu no ciężko, ciężko. W tym roku to pewnie jest ciężki rok, bo mam zamówione odkłady i też też nie mogę się doczekać, bo no nie nasilniają się mateczki i jest problem. No jest duży problem. W tym roku jest pogoda trochę taka szalona, deszczowa. Mam nadzieję, że się wyklaruje nam. I położymy kratę. A, no, a nie, położymy najpierw ten jeden półkorpusik. Momencik. O! Też już zaczęły tu nosić. Powiększyłem im gniazdo. Gniazdo, ale już zalewają. Także matula siedzi na dole. O, świeży nakrop. No, dałem im, żeby po prostu przy tej pogodzie mi się nie wyroiły. A tu już pół, pół nadstawki są do wykręcenia. Także po niedzieli trzeba będzie się brać za robotę. No jest ciężka, jest ciężka. Jedna. Druga. A trochę lżejsza. Teraz zobaczymy, co tu jest grane. Czy coś noszą?
O, no tu też jest piękny. Piękny nakropik. Już zasklepiają. Zobaczmy kolejną rameczkę. O, tu też. Proszę, nie wiem, czy widać. Też już zaczynają pszczółki zasklepiać. Także jak miodek już jest zasklepiany, to już powoli jest gotowy. Także musi mieć poniżej dwudziestu procent wody i wtedy pszczółki go zasklepiają. Czyli tak jak my zakręcamy słoik. I żeby był szczelny. O, żeby nie przygniatać. Także mówię, że już powoli zasklepiają. O, nie daliśmy kraty. Panie Janie, dobra, zaraz damy. Także, także, no tutaj się nie, matula nie wróciła, no nie wiem. Także pięćdziesiąt procent, czyli miałem cztery mateczki, dwie na sto procent są, a tu dwóch nie widzę. Także jak coś będzie, to dam znać. Do usłyszenia. Tęczowa pasieka, pozdrawiam.